Witam was ludzie, tutaj Karwasz 10. A oto jest już piąta część serii Legacy of Kain Soul Reaver. Ostatnio zabiliśmy Melkaja <clears throat> i wchłonęliśmy jego duszę, co nam dało możliwość <clears throat> o właśnie przechodzenia przez ściany. Więc teraz musimy się wrócić. <clears throat> A przynajmniej tak mi się zdaje. U. To jest ten? Tak. Kurde. Nie no, nic więcej nie widzę. Czyli ta strona. O. Dobrze, że ten bloczek wyciągnąłem. Ciekawe, jakbym stąd wyszedł, gdybym tego bloczka nie wyciągnął. Nawet nie chcę wiedzieć. Co jest, kurde? Jest. Jeszcze mój kostur zmarłych. Tak go będę potocznie nazywał. O.
Kurde, a ty skąd? Spadaj. Niech cię nie widzę. Kurde! O. I teraz można dopiero wyjść. <clears throat> Żebyś mnie tylko nie uderzył, jak będę otwierał drzwi.
Wracaj do świątyni klanów, Raziel. Dusza Mielkaja dozwala ci przejść. Jednak uważaj, ten budynek jest porzucony, ale nie pusty.
<laughs> Co to był za paradoks? Porzucony, ale nie pusty. Najpierw zabijmy tego, bo potrzebna mi dusza. Odczuwam głodnienie. Zostawaj mi mój kostur. Jeżeli mi go nie dasz, to się zdenerwuję. No. Dobra, no to... Ale zanim wrócę do świątyni klanów... Kurde. Mam nadzieję, że tego nie słyszycie za głośno. Zanim wrócę do świątyni klanów, pójdziemy sobie Na początek? Tak, nie będzie początek. Kurde. Bo uzyskaliśmy teraz zdolności magiczne, paranormalne i inne tego typu rzeczy. Czy ja dobrze idę? O, w mordę, źle. Tędy. Fajny trik, co? Przytrzymuję sobie L1, czyli kucanie i przyciskam sobie i biegnę. No. Już myślałem, że się zbagował i nie może się ruszyć. Sztuby. Pokłońcie się przede mną. Tam jest zamknięte. Więc jedyną słuszną drogą podążymy, towarzysze. I teraz patrzcie. Tam na dole jest takie świecące coś.
Te artefakty zwiększają twoją wytrzymałość i pozwalają pozostawać w materialnym świecie dłużej. Zbierz 5 z nich, żeby otworzyć emblemat i twoje siły podwoją się.
Czyli jeżeli zbierzemy takich 5... O, się nam... W menu głównym się nam już jeden odblokował. Jeżeli zdobędziemy ich 5, to nie wiem, jak to się stanie, ale jak to będzie wyglądać, ale przedłuży nam się pasek życia. Czy na górze będzie portal? Kurde. Nie ma. Kurdy. Muszę się wracać. Oj kurde, jak ja się dzisiaj często wracam. Znaczy nie dzisiaj, tylko w tym odcinku. Jest! Dawać mi tą pochodnię. Ciemno to jak w dupie u murzyna. Ty nie wiesz, z kim ty walczysz. Się przede mną pokłoń. Kurde, wypalił mi całą pochodnię. Skubaniec. Muszę sobie jeszcze raz podpalić. Tam jest portal. Tam jest przejście, ale tutaj... Kurde. Zapomniałem. Szkoda, że tylko w astralnym można przechodzić. O. I mamy już dwa emblematy.
I to są te drzwi, którymi tutaj przyszliśmy. Sztuby! Koledzy! Zasadzka! Dawaj mi swoją duszę! I will kill you. Welcome to the dark side! Cholera. Nie, zrobimy to inaczej. Zniknęli wampiry, ale pojawili się sztuby. Ze sztubami nie mam aż takiego problemu. Ale sztub nie będę zabijał. Przeniosę się w czasie na tą stronę. Teraz skradając się, zejdę od tych obesrańców. Albo i obejszczańców. Albo wiecie co? Nie ma tak dobrze. U nas to trzeba z kolanka i bania, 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 bania. Bania. He. U, czyli jednak. Dawać mi ich duszę. Wystarczy mi jedna. Dla drugiego już nie ma wybawienia. Kurde. Kurde! A, czyli mała ilość wody mnie nie zabije, ale lekko podrozpuści. Kurde! A ten co? Jakiś zakamuflowany? Bo to są wszystko świnie zakamuflowane. Gdzie ja go wywaliłem? Kurde, na sufit go wrzuciłem.
Będziemy go bić, aż zginie. Albo wiecie co? Dajmy sobie siana. Zauważcie, jak się zmienia architektura, kiedy przechodzimy z astralnego do fizycznego świata. <clears throat> Albo i też na odwrót. Wszystko się zmienia i w ogóle. Otwieramy drzwi. Kurde, ja tu jestem panem na dzielnicy. Walka z bossem, tak?
Raziel.
Kain!
Król!
Przepaść!
Jestem twoim stworzeniem, Kain. I teraz jak wcześniej ty krytykujesz swoją własną robotę. Co zrobiłeś z moim klanem, potworze? Nie miałeś prawa.
To, co stworzyłem, mogę zniszczyć, dziecko.
Jesteś przeklęty, królu. Nie jesteś Bogiem. To, co mówisz, jest świętokradztwem. Sumienie. Ty rozmawiasz ze mną o sumieniu. Kiedy ty będziesz miał taką odpowiedzialność jak ja, będziesz mi mówić o sumieniu. Twoje życie to błysk w porównaniu z miriadami możliwości i wyborów, które spotykałem podczas swej egzystencji. Wiedzieć, że los świata zależy od moich działań albo nawet umysłów. Ty byś nie wiedział, co robić, jeżeli byś został na moim miejscu.
Ja wybiorę inne, Kain.
Obejrzyj się dookoła, Raziel. Popatrz, co się stało z naszym imperium. To jest koniec Złotego Wieku. Zamknięte klany. To miejsce przeżyło swoją niemoc podobnie do ciebie.
No nareszcie będzie walka.
Porywacz dusz, starożytny miecz króla. On jest starszy od kogokolwiek z nas i jest bardzo niebezpieczny. Mówią, że ostrze jest zaczarowane. On zawiera duszę swoim właścicielom. Wiedzieliśmy, jeżeli król podnosił jego, to oznaczało jedno – śmierć.
Kurde. Gdzie teraz jesteś? Kain. Nie wydur! Kurde! Chodź, duszo. Ja! Nie daj mi się dotknąć. Odejdź ode mnie. Odejdź! Kurde. Jest! Jest Kain. Mam go. Mam. Mam. Kurde! Cholera! Zginie! Niewierny umrze! Umieraj! Ty wypierdku mamuta! Tam jest. Pośpieszmy się. Kurde. Co, znowu się pojawi wampir? Wampirzy duch. Stoi tam. Chodź do mnie, dusiczko. Chodź do mnie. Wredny wampir. Ta dusza jest moja. Moja. A ty zginiesz. O nie, o nie. Walka z Kainem musi być doprowadzona do końca.
Gdzie jesteś, Kain? Nie, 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 nie. Jest! Zepsuł mu się mieczyk. <laughs>
On przyrodził się podobnie do nas i jesteśmy o krok bliżej do naszego losu.
I z czego rżysz?
Przysięgam, że widziałem cień zadowolenia na twarzy Kaina, gdy porywacz dusz został zniszczony. Nie rozumiem, w jakie gry gra Kain, jednak wiem, czym one skończą się. Od tego czasu i na zawsze jesteś związany z tym ostrzem. Wy obaj jesteście porywaczami dusz i wasze losy splotły się. Przez zniszczenie miecza ty uwolniłeś jego z osłony, teraz to ogniowe ostrze jest mieczem czystej energii. On nie jest więcej fizycznym ciałem i dlatego, żeby zjawić się z nim w materialnym świecie, musisz mieć pełną energię. Jednak ten miecz w fizycznym świecie będzie ci pomagał.
No to uzyskaliśmy niemałą zabawkę.
Kim jesteś, mała dusza? Kolejny potwór Kaina stworzony dla męczarni?
Nie chciałem ci przeszkadzać.
Odpocznij, ciało potrzebuje snu. Kości muszą przywrócić siłę. Nie, dziecko, wszystko, czemu nauczyłam cię, to spostrzegać. I pamiętaj, historia tego świata jak chwile morskie. Wszystko mina, jedynie to zostaje. Czy to jest prawda? Czy zawsze to będzie prawdą?
Kto to jest? I w ogóle co to ma... Jaki to ma głos? Kurde.
Jak znalazłeś te kolumny? Kain zrezygnował ze składania ofiary. Kolumny równowagi, zepsute przez jego działania, stoją jak ślepy wyrzut. Teraz one trzymają mnie tutaj, to jest moje więzienie i mój dom. I wszystko dzięki twemu panu. Ten potwór nie ma oddania. Więc mamy wspólnego wroga, Raziel. Wracaj tutaj, gdy będziesz chciał. Ariel pamięta o tym, o czym inni już zapomnieli.
Coraz mniej mi się podoba ten polski dubbing. Ale fajny ten Soul Reaver. A jeden tak nie da się przytrzymać dłużej. Dobra. Dowiedzieliśmy się wielu nowych rzeczy. Na przykład tutaj był jakiś taki duch, nawet nazwy nie podali. <clears throat> I dowiedzieliśmy się... Kurde, właściwie te dialogi są tak radzieckie, że trudno z nich coś zrozumieć. I naprawdę to ciężko się rozumie. I w ogóle źle to jest tłumaczone. Następną część albo normalny polski, albo w ogóle polskiego. Więc <clears throat> napiszę wam w komentarzach o co w opisie, o co tutaj chodziło. Teraz skończymy ten odcinek. Ja byłem Karwasz10, a to była piąta część serii Let's Play Legacy of Kain Soul Reaver. Siema!